Siema, ja jestem Zombing, nagrywamy dzisiaj Evebot. Tak, głupia, kolejny głupi film na kanale. Dawno takiego nie było. Nie łapie mi dźwięku, więc będzie trzeba pisać. Ona się mnie pyta ogólnie, o co ci chodzi, więc ja jej py pytam, się py spytam. Znasz Zombinga? Znak zapytania. Wyślij. Nie zna mnie.
Nie.
Zombing to taki youtuber. Nie, to się przez y pisze. YouTuber, tak.
Aha, nie wiedziałam.
Zobaczysz na y ty film ze, nie że, tylko ze sobą. Będzie miło. No, halo.
Okej, ale ty jesteś szczupla.
Jestem facet, facetem. A ty, bocie? Znak zapytania nawet walne.
Kobietą.
Tak myślałem, że jesteś kobietą. A jak masz na imię innych? Nie, jak masz na imię? Tak, o, no. Jak masz na imię?
Jestem chłopakiem.
Jak masz na imię? Znak zapytania.
Szymek, a ty?
Zombing.
Kropka S B kropka P L było z małych. P L kropka dwanaście, tak.
Jak możesz mieć na imię zombie?
Tak się na i ty nazywam, nazywam. Ciekawe, czy we-, wejdzie na mój kanał osoba, z którą teraz piszę. Podejrzewam, że nie, ale to by było ciekawe, gdyby weszła.
Aha.
Zobaczysz film ze sobą.
No powiedz.
Co ja mam jej powiedzieć? Co? Ale co ci mam powi- powiedzieć? Jezu, co ci mam powiedzieć? Bo cię głupi.
Co wcześniej pisałeś?
Co pisałem? Że... Przecinek przed że. Boże, zlinczują mnie ludzie, że przecinka nie daje po, przed że. Że nazywam się Zom... Zombie... Zombing? Znak zapytania.
Czyli jesteś youtuberem.
Tak! To ja! Jej! Zapamiętała mnie!
Nazywasz jeden.
Nie! Nazywam Zombing.
Na pewno i klamiesz.
Nie! Na i ty. Zobacz. I daj suba. Wy też dajcie suba, moi drodzy widzowie, bo jeśli będzie dużo łapek w górę pod tym filmem, będzie następny film z Evibota, chociaż nie wiem, czy wam się to może podobać.
Ty jesteś nie na żarty.
Tak! To ja jestem Zombing.
Ja się pytam, czy znasz Zosię?
W sumie teraz pytanie. Spytać się jaką, czy powiedzieć, że znam, bo faktycznie znam osobę, która ma na imię Zosia. Mam osobę w klasie, która się tak nazywa, więc znam. Zna, znam Zosię. Nawet z dużej litery napiszę. O, kropkę nawet dodało.
Kim ona jest?
Człowiekiem. <laughs> Człowiekiem jest. Jest. Zosia. Z, Zosia.
Taka co?
Zostawiłaś tego suba? Suba. No ciekawe, czy zostawiła.
Na jaki kanał?
Na kan kanał zombing kropka s b kropka p l kropka jeden dwa.
Nie, a po co ci, a nawet jeśli bym miała, to bym ci nie powiedziała.
Ale ja bym wiedział, bo kurczę, no nie, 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 wracaj do Evibota, bo to mój, mój, tak, mój napisać przez zwykłe, mój kan, kanał,
W sensie blowek.
nie, w sen, sensie zom, zombing,
Wszystko byłoby dobrze.
a nie jest dobrze? Znak zapytania albo trzy walne.
Ale z czym?
Nie wiem. Pytam się. Pytam się. Py, pytam, pytam się. Znak zapytania.
Tak, jestem dziewczyn.
A masz suba? Nie, napiszę. Na kanale Zombing? Ciekawe, czy będę mieć jakieś subskrypcje nowe.
Nie masz przecież kanalu na Y T.
Mam! Kana, kanał na i ty. Zombing. Zombing. To ja.
Ale jaki?
Zombing. Kropka S B. Kropka Z, z małych P L jest, jak ktoś nie wie. Jak ktoś nie wie, to znaczy, że nie subskrybuje tego kanału, więc musicie zasubskrybować ten kanał. O, widzieliście, nawet wam machała tutaj głupiutka sztuczna inteligencja. Kropka dwanaście.
Nie, bo ja jestem w domu i ty też.
Nie. Ja jestem w łóżku. Jak się pisze łóżku? Dobra, nieważne. <laughs> Ja dysleksję mam, nie czepiajcie się, że ja coś źle napiszę. Pewnie mnóstwo tu błędów na, nawaliłem.
Ja też.
To co? Idziemy... <laughs> Idziemy spać? Co? Czemu to mi się w głowie narodziło w ogóle? What the fuck?
Dobra.
Ty pierwszy. Nie, pierwsze, to jest dziewczyna, tak? Teraz piszemy z dziewczyną czy z chłopakiem? Teraz to była dziewczyna, dobra.
Do czego jesteś moja? O, o.
Jest... Jestem... Chłopakiem. A ty? Jurku? Nie wiem czemu Jurku. Nie wiem czemu Jurku, nie pytajcie.
Dziewczyzm.
A masz członka?
Ciekawe, co odpowie.
Nie, nie mam.
To żałuj. W sumie chyba film muszę kończyć.
Niczego nie żałuję.
A tego, że suba nie masz. Dobra, myślę, że kończymy ten film już na dzisiaj. Pogadaliśmy sobie tutaj z Ewi.
A mam.
To brawo! Muszę się nisi się poże, poże, żegna, pożeg, pożegnać, tak. Cześć. Cześć. A, znowu Ewi wyłączyłem. Dobra, jest. Muszę się pożegnać. Cześć.
Bo jesteś dla mnie za stara.
Nie, dobra. I koniec. Jeśli chcecie następny film, to zostawcie dziesięć łapek w górę. Jak będzie te dziesięć łapek w górę, następny film. Na razie, no i cześć.